Nazywam się Aleksandra Lasocka i jestem magistrem farmacji. Zapraszam na kolejny film z cyklu Postaw na opiekę. Film powstał we współpracy z serwisem aptekarz.pl. Dzisiaj zajmiemy się pacjentem z nadciśnieniem tętniczym. Szeroko rozumiane doradztwo i opieka sprawowana przez farmaceutę nad pacjentem z nadciśnieniem tętniczym są doskonałą okazją do wyjaśnienia pacjentowi istotnych aspektów związanych z chorobą, farmakoterapią i koniecznością leczenia. W chorobach przewlekłych skuteczność leczenia w znacznym stopniu uzależniona jest od stosowania się przez pacjenta do zaleceń lekarskich, aczkolwiek złożoność tych zaleceń i brak zrozumienia ich celowości przez pacjenta często skutkuje nieprawidłową farmakoterapią bądź też jej całkowitym zaniechaniem. Niejednokrotnie podczas rozmowy z pacjentem jesteśmy w stanie wychwycić tego typu nieprawidłowości. W takim wypadku farmaceuta może służyć pacjentowi pomocą. Warto jest włączyć pacjenta w aktywny proces samozarządzania chorobą. I pierwszym krokiem w warunkach aptecznych może być pomoc w doborze odpowiedniego ciśnieniomierza i wyjaśnienie, w jaki sposób poprawnie z niego korzystać. Należy zwrócić choremu uwagę na warunki, w jakich powinien dokonywać pomiaru ciśnienia tętniczego. Istotne jest, aby pacjent pamiętał, że na co najmniej 30 minut przed należy wstrzymać się od palenia papierosów i spożywania kawy. Pomiarów należy dokonywać po minimum 5-minutowym odpoczynku w pozycji siedzącej z podpartymi plecami. Pacjent powinien mieć zapewniony spokój oraz komfort cieplny. Kończyna górna, na której dokonujemy pomiaru ciśnienia tętniczego, powinna być wzgięta w łokciu i wsparta na poziomie serca pacjenta. Ramię nie powinno być także uciśnięte przez odzież. Nadciśnienie tętnicze rozpoznaje się, gdy średnie wartości ciśnienia tętniczego z co najmniej dwóch pomiarów dokonanych podczas co najmniej dwóch różnych wizyt są równe bądź też wyższe 140 mm słupa rtęci dla skurczowego ciśnienia tętniczego i lub 90 dla rozkurczowego. Ponadto w przypadku pacjenta z nadciśnieniem tętniczym często mamy do czynienia ze zjawiskiem polipragmazji. Farmaceuta, mając systematyczny kontakt z pacjentem, ma możliwość wychwycenia pewnych interakcji lekowych. W praktyce aptecznej często zdarza się, że pacjenci z nadciśnieniem tętniczym dodatkowo borykają się z bólem i sięgają po NLPZ-y. Takie leki jak inhibitory konwertazy angiotensynowej, beta-blokery czy też diuretyki najczęściej wchodzą w interakcję z NLPZ-ami. Przy ich długotrwałym stosowaniu w dużych dawkach istnieje ryzyko podwyższenia ciśnienia tętniczego krwi. Zatem u pacjentów z przewlekłym bólem warto zwrócić na ten aspekt uwagę I zaproponować alternatywne leki przeciwbólowe, takie jak paracetamol, czy po konsultacji z lekarzem tramadol, bądź opioidowe leki przeciwbólowe. Ponadto u pacjenta leczącego się na dnę moczanową przy jednoczesnym stosowaniu inhibitorów konwertazy angiotensynowej i allopurinolu istnieje ryzyko wystąpienia wysypki, która to może rozwinąć się w zespół Stevensa-Johnsona. Zatem u takich pacjentów wysypka to sygnał alarmowy do konsultacji z lekarzem. Natomiast u pacjentów cierpiących na cukrzycę typu drugiego, przyjmujących inhibitory konwertazy angiotensynowej i doustne leki przeciwcukrzycowe, może dojść do hipoglikemii. Należy uczulić pacjenta na to zjawisko i przypomnieć mu o konieczności kontroli glikemii. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam na kanał Farmacja TV i do zobaczenia.